Tylko tak. Pyk. Jakbyśmy to kiedyś chciały wrzucić na YouTube.
<laughs> Dobrze będzie, czekaj.
Powoli, delikatnie odbijasz w lewo.
Delikatnie, to jest lewo, to jest tu.
Ale kochanie, delikatnie! Delikatnie, no i troszeczkę gazu, leciutko gazu.
A ta popka...
Ten drugi gaz.
Ten drugi gaz, ale dobry gaz robię.
No i delikatnie w lewo!
Jestem z Niemiec, ja wiem, jaki gaz jest dobry!
W lewo, kurwa! Odbijaj w lewo!
No i patrz jak ślicznie. Ui, wiesz, łatwiej niż na klawiaturze.
No. No. I teraz w prawo?
Prawo. Czy to normalne, że ta kierownica tak odpada od stołu?
Tak. No, ale... No.
I teraz...
Drugi, pe- drugi gaz, no.
Drugi gaz, jeszcze raz gaz. <laughs>
No, jeszcze raz drugi gaz.
Ja mam z każdej strony gaz.
Kochanie, ale ty masz tą przyczepkę, widzisz, gdzie ty ją masz.
Aha, tu mam, tu?
To nie jest ta.
Tu, którą ja to mam wziąć?
Kochanie, lusterko lewe.
<gasps> Ale ze mnie ciumra!
No przecież grałaś już w Euro Trucka, wiesz, którą masz brać.
No ale tak jakoś się skupiłam na tym, że kierownica i tak trochę nie ogarniam tematu.
Hamuj!
No to przecież hamuję.
Ale nie gazem, kurwa, kotek!
No ogrodzeniem wyhamowałam, tak? <laughs>
Wiecie, wiecie, co jest w tym wszystkim najgorsze? Że ja jestem osobą, która cholernie nie ma cierpliwości do tego typu rzeczy, więc jest szansa, że...
No i bez trzymanki.
że ja ją zabiję w ciągu najbliższych pięciu minut.
No i do przodu. Wrum, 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 wrum. Wrum, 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 wrum. Nie pchać się, bo jadę! Ups, za ostro. Na klawiaturze to działa trochę inaczej i po prostu...
Ale kochanie...
<laughs>
Wiesz co, zrób, zróbmy coś, dobra? Taki mały eksperyment.
Nie, nie dotykaj mi tu nic.
Ale może się naprawimy cię chociaż, to?
No dobrze.
Postaw tą kierownicę normalnie, nie podnoś jej do góry. Czemu ty ją szarpiesz do siebie? Ja wiem, że ty jesteś kur... W sumie to mogłyśmy ci krzesło podciągnąć wyżej.
Nie, jest dobrze.
Chociażbyś do pedałów nie dosięgła.
Rób mi, kon- rób mi konserwację, pani mechanik.
Przepraszam, że nie... Prze... Prze... Przepraszam, że nie mam krzesła dla karła. Czy biurka w sumie dla karła.
Dziękuję, pani mechanik.
Proszę. I teraz delikatnie gaz.
Gaz. Delikatnie.
Jeszcze raz.
Aha, bo on dopiero zapala.
No. I teraz, kochanie, delikatnie będziesz skręcać w prawo, ale delikatnie, tak?
Tu w prawo, tu jest, tu jest prawo, w tą stronę jest prawo.
Powoli, tak. Tak. Tak, w tą stronę jest prawo. Pięknie ci idzie.
Ale tak po...
Ale, kochanie, nie no.
<laughs> W sensie nie pod prąd. <laughs> Wiesz co, może jeszcze jeden warsztat.
<laughs> Przepraszam. Pani mechanik, proszę mnie naprawić. Byście widzieli minę Kiny. Bezcenna. Żadnych pedałów Kina nie będzie mi wciskać. No może mi wciskasz różne, wciskać różne rzeczy, nawet jeśli już nie jest moją żoną, ale pedałów wciskać mi nie będzie.
Moment, moment, czy nie jestem żoną, zaraz sprawdzę.
A, nie ten pedał! Znaczy, tak chciałam.
Tak, nie, spoko.
No. Ruszaj, kobyło! Ciekawe, jakby się grało w konie na kierownicy.
Oluś, my mamy live'a, czy ja to mogę odsłuchać, czy mam odsłuchać na przerwie? Bo właśnie Błotka jeździ w Eurotrucku na kierownicy i ja dostaję palpitacji. E, I ogólnie to jest nasze ostatnie pożegnanie. Szykuj się na przyjazd do Częstochowy na pogrzeb!
<laughs> No przecież hamowałam. Nie moja wina, że stoją na światła jak te ciomry. Gdzie mam jechać? Nie widzę, gdzie jest mój G P S?
Ja się kurwa połączę z kosmosem zaraz. Tak na zawsze.
Czekaj, kierunek, kierunek trzeba włączyć.
No, no, świetnie ci idzie.
Dobra, i tu, tu tutaj mam być, o tu.
Tak, tutaj.
Tu, tu nie będzie pod prąd, nie?
Nie, tu jest super. Tu jest zajebiście.
Dobrze. Jadę, jadę na motorze, włosy mi rozwiewa wiatr.
Mhm. A, czekajcie.
Co ja tak powoli jadę?
Jedziesz i tak wystarczy za szybko. Jeszcze rozwodu nie masz.
Szwaken, no. A zaraz będę mieć coś tu. Kina!
Dobra, to byłam ja, to byłam ja, przepraszam.
No i dostałam mandat przez ciebie, bez ciebie bym go nie dostała na pewno.
No, no, no. Byś poczekała jeszcze trzy metry. Nie, to fakt faktem, ja jej telefonem myszkę pchnęłam.
A wibrację włączyłaś?
Wibracje to ty dopiero poczujesz i tylko chcę przypomnieć.
Jadę!
Kurwa, żeby dojechać do Włoch, żeby ona z, tych, z tego Krakowa wyjechała. Kochanie, tu w prawo, w prawo zwolnij, zwolnij.
A, bo ja tu będę skręcać.
Tak, zwo zwolnij, zwolnij.
No to przecież mi się pcha tutaj.
No nie, dobrze, dobrze. I teraz delikatnie.
Lu jeden.
Delikatnie. I powoli.
Delikatnie. I powoli.
No. Troszkę wolniej.
No to super powoli jest.
No.
Ja nie umiem wolniej niż to.
No, ale zobacz, super.
Ui. Ui.
Odbij troszkę w lewo.
Ui. Staram się.
Nie, super ci idzie. Ja...
Tam jakaś czaszka dynda i mnie rozprasza. Jadę!
Okej.
Rura!
Dzięki, trzymaj kciuki, żebym to przeżyła. Siema, Bigosie!
Siema, Bigosiku!
Patrz, jak super jadę.
No i super.
Też niedługo już będę mieć prawko na pewno.
<laughs>
<laughs> Popatrz, bramki!
Zwolnij, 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 zwolnij. Chyba w Mściwiu Dolnym je kurwa zrobisz.
Ale tu się łatwiej hamuje na tych pedałach.
Tak.
Bo na klawiaturze to już nie jest tak kolorowo.
I tak naprawdę kierownicą też jak się przyzwyczaisz, to się dużo łatwiej jeździ, bo się łatwiej skręca.
Tak, zauważyłam.
Bo możesz odbić lekko i tak dalej.
Ui.
Lansi, mam taką prośbę, banuj tych inteligentów od włącz kamerę.
No jedź, turbo! No.
To musisz dać gazu, żeby to jechało.
Daję gazu, tylko on stoi i się zastanawia.
Okej, nie, nie, masz rację, masz rację. Ale w sumie jakby nie patrzeć, jestem z ciebie dumna, bo live trwa prawie piętnaście minut. I tak naprawdę ani ja cię, ani ja cię nie zabiłam.
Byliśmy tylko dwa razy u mechanika. Ani sama się nie zabiłam.
No, ale patrz na drogę, kotek. <laughs> Ja naprawdę doceniam, jak mi patrzysz głęboko w oczy, ale w tym momencie patrz na drogę.
Patrzę. Jadę!
W ogóle misiaki jutro nie będzie lefta, bo się zjebał i się zjebał, ale będzie vloguś, także ten.
No i nie róbcie zniczy dla lefta, bo was kina pobanuje.
Tak. <laughs> Lansi to, to jest moment na, na tą, na Reginę z cyckami, a nie na Reginę Wood. Hashtag Team Re Regina.
Nie wiem, o co chodzi. Robi się ciemno, czy będzie burza?
I będzie burza. Chociaż też się robi ciemno, bo jest siedemnasta pięćdziesiąt.
Pa.
Chyba że się pytasz o nas, no to mamy troszkę później. Zwolnij, kochanie, zwolnij, zwolnij, zwolnij.
Nie, ja ich wyminę ich. Aha, bo tam są bramki.
I hamujesz.
Wiem. Czekaj, może przyspieszę i ja myślałam, że nie będę musiała płacić.
Nie, nie da się. <laughs> Próbowałam ostatnio.
Próbowałaś.
I to zależy jakim osobówką. Super ci idzie. Kropa, czego tam jojczysz?
Zapłać.
<laughs> Tak! <laughs> Proszę! Postać za kierownicą, jeszcze płacić za bramki.
Dziękuję. Ktoś musi. Jadę. No gdzie się pchasz, Luju? Nie widzisz, że jadę? Ale patrz, jaki bezczel.
Bo mu się tam pas kończył.
Dupa mnie to obchodzi.
Nie, dobrze. No.
Ja, to jest moja...
Nie, ale bardzo dobrze jedziesz, jest okej.
Moja ulica to jest.
Jest okej, tak, masz rację.
Może...
Chce, chcesz cydru?
Może...
Chcesz cydru?
Daj.
I już kurwa poprawku. <laughs> Na najbliższe dziesięć lat.
Super ci idzie.
Gdzie jestem?
E, wyjeżdżasz z Krakowa <laughs> pewnie.
Byle nie Pacanów, bo tam się można zgubić.
Nie no.
<laughs>
Sorry, ale to tylko twoi rodzice się potrafią zgubić w Pacanowie.
Jakie przekroczenie?
I koziołek.
Przecież powoli jadę.
Nie, dobrze, dobrze jest, dobrze jest, jedź, nie przejmuj się. Akurat te mandaty, kochanie, przy tym jak rozpieprzasz tą ciężarówkę, to jest naprawdę pół biedy.
Gdzie się tu pchacie?
Dobrze, Lansi, dobrze. Nie, jedź, jedź, nie patrz na czat, bo cię cycki rozproszą.
No!
Nie, to była jego wina, może... Jedź, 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 jedź dalej, nic się nie przejmuj.
Ja chcę go wytrąbić. Gdzie tu się trąbi?
Tu się nie trąbi, spokojnie.
Kutas.
Klakson...
<laughs> A bo ja tam skręcę.
A wiesz, że ja to wstawię na YouTube?
Zjeżdżam, nie wstawisz.
Wstawię. <laughs>
Nie wstawisz.
Wstawię. Kotek, ale ty jedziesz tu, gdzie tu nie ma pasa. A nie, jest, okej, dobra.
Jak nie ma?
Ale zwolnij, kochanie!
No to jest bo...
Koch kochanie! Hamulec!
No wjechał mi przecież! Widziałaś, że się wepchał! <laughs> Bucu, gdzie tu się trąbi? Ha. No jedź, baranie! No i patrz, no i kurwa stoi na środku drogi, zadowolony.
Wiecie, co jest najlepsze? Młotkę posadzić przed kierownicą na piętnaście minut i już jest kurwa typowym Januszem polskiej drogi. Gdzie kurwa jedziesz? Moje wjechały, synu, wykurwiaj mnie w te pędy, już kurwa! Lecisz, pędzisz, kutasiarzu pierdolony! Przecież to moje było, ja tu jechałam! On we mnie wjechał, on przyjebał! Ale ty zapłać, Helenka, zapłać! A ja se kurwa pojadę do przodu!
Ciężko zaprzeczyć, smutna prawda.
Kurwa, to wytnę i wstawię na YouTube.
Wiezę cebulę, muszę jechać szybko! Do Biedronki cebulę wiezę!
Ty cebulę ci się chyba na głowie, Janusz, wygoliłeś!
Ty masz na piździe
Ja na pięcie cebuli nie! Ja jebie, nie! Co, co ty robisz? Co tam klikasz?
Sprawdzałam, czy mam dobrze kamerę. Ty, Halinka, patrz na G P S-a!
To ja Grażyna jestem przecież!
O kurwa, tamta to była z gazowni!
Ja cię kurwa dam na Fioryndę z gazowni, ty kurwa Januszu! W sumie to możesz się przespać, ale nie aż tak. Wjedź tu!
Grażynka, patrz na G P S!
Wjedź tu! Wjedź tu!
Co mi mordę hamuj!
Wjedź! Wjedź! Kurwa!
Co mnie mordę prujesz?
Ja pierdolę, nie!
To się położyłam do spania, mówisz, idziemy Spać to idziemy! Narobi tych mielonych!
Ja rozumiem, że ty kurwa nie wyżyty, ale chcesz mnie brać na boku, to kurwa powiedz, a nie samochód kładziesz! Ja się kurwa rozochociłaś, już gotowy kurwa! Taka radość seksu kurwa, ledwo dotknę mu penisa! Kochanie, jak chcesz inhalator, inhalator jest, jest w górnej szufladzie.
Tu.
Górna, tak, tam masz światełko, kochanie. Światełko. Kochanie, lampeczkę tam masz. Zobacz, nie mikrofon, lampeczkę. Tam dalej masz większą. To... Nie to kurwa, co green screena oświetla. Inhalator. Tak. Czek, czekajcie.
Kurwa, świnia kasztan.
Zaraz jej zrobię, zamknij, zamknij oczy, otwórz buzię. No masz to wsadzić do ust. Już. Masz, no. No, wkładaj. Ja... Oddychaj, Janusz, oddychaj. Ja wiem, że ja dobrze laskę upierdalam, ale bez przesady.
Ale mam oczy, ale mam oczy załzawione.
Wiesz, że to pójdzie na YouTube. Za mocno pociągłam, Janusz, aż ci łzy stanęły w oczach.
Ty nie prój na mnie mordy, tylko do warsztatu dzwoń! Stara!
Zero, siedemset, osiem, osiem, zero.
Ja ci dam na te chłopy, kurwa, dzwonić!
Lepiej na chłopy niż na baby. Janusz, kurwa, pies się przypałętał. Już cię naprawiam, Janusz.
No ci mieliśmy na wakacje jechać, go przywiązać w lesie, kurwa!
No to Ostrawa już, a ty go jeszcze nie przywiązałeś, jełopie!
Ja pierdolę.
Janusz, teraz oddychaj. Oddychaj, Janusz.
Oddycham. Od rana do wieczora w fabryce, kurwa, i w Biedronkę wiozę cebulę, a ty...
Biedronkę bierzesz, Janusz! Gdzie ty kurwa Biedronkę bierzesz?
A ty psa w lesie nie umiesz zostawić!
To ty miałeś przywiązać, jełopie!
Cebulę wiezę, nie mogę go przywiązać. Gdzie tu spanie?
No kurwa obok! No przecież co ty możesz o tym?
Janusz, skup się.
Skupiam się! Ty mi tu, Halinka, nie brzdękuj za uszami, bo mi tylko pierdolisz i pierdolisz, mnie rozpraszasz.
Kim to kurwa nędzy jest ta lafirynda Halinka?
Grażynka, kurwa! Halinka, Grażynka! Jedna rura!
Kochanie, ale jak już ci się żona myli ze swoją matką, znaczy z jej matką, to jest kurwa trochę słabo, nie sądzisz?
Nie wiem, musiałabym Kamila zapytać.
Pozdrawiamy wszystkich tych, którzy oglądali dzisiaj odcinek U C T S G. Wycof, no przecież jeszcze.
Co wy co?
No krzywo kurwa wjechałeś, pacanie!
Krzywo to cię starzy zrobili!
No chyba cię nie dorobili, bo ktoś im przerwał, kurwa. Pewnie ta lamputera z gazowni.
Nie mieli, kurwa, na prezerwatywę przez skarpetę cię krzywo zrobili.
No chyba kurwa cię!
Cię, kurwa.
Swoich skarpet nie mieli, bo kurwa bidę klepali! Tą cebulę co wieziesz to kurwa w polu, k- kurwa wy, wytentegowali! No cofnij się kurwa jełopie!
Nie pruj mordy na mnie!
Cofnij kurwa!
Cofam!
No i co, kurwa, do, do tyłu, kretynie, cofaj!
No najbardziej to mi się cofa. Najbardziej to mi się cofa, jak, jak cię kurwa oglądam.
No stój!
No do przodu teraz kurwa!
No to ty to do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu i tak kurwa całe życie.
No bo wkładasz czy wyciągasz, byś się kurwa zdecydował!
No już się w końcu przestała ruchać.
Stój kurwa! Jeszcze trochę!
Stój! Rrrr.
Śpimy.
Kurwa złącz te kiry, bo jebią!
Boś tam wcześniej lizała.
Ja żem ci gier nie lizała, kutasiarzu mały!
Teraz to mały! A wcześniej było bierz mnie, bierz mnie! Całe życie kurwa źle. Mała wypłata, mały kutas, małe dzieci. Wszystko małe.
Z kim ty kurwa dzieci masz?
Z tobą, Lantucero.
Jakie kurwa? Jak ty cofasz? Jak ty cofasz, jebaku?
Już ci mówię, że mi się cofa, jak cię oglądam i to mi wystarczy.
To chyba kurwa mi jak cię! Co tu się kurwa dzieje? Co tu za lafiryndy napierdalają? Ja sobie nie wyobrażam. A gdzie to mój telefon?
Sąsiadka jest zachwycona.
Chuj jej w dupę! Laszy nie ma, kurwa, ja tu nie mam czasu na seksy, muszę starego kurwa ogarniać. No jakże kurwa jełopie jedziesz?
Dobrze, jadę to...
Delikatnie kurwa do przodu i odbijaj się w lewo!
Jakieś bucę postawię latarnię, żebyś miała gdzie stać, to nie mam jak, tylko kurde zahaczam.
Kurwa, bo mi się noc poślubna przypomina! Jak żeś kurwa w złą dziurę chciał wjechać! Bez poślizgu, kutasiarzu! Spokojnie!
Dziurę to jeszcze umiem znaleźć.
No chyba kurwa niekoniecznie, ale wjechać już niekoniecznie!
Ale przy twojej dupie... Przy twojej dupie to tyle terenu, że ciężko znaleźć.
To dobro dziurę.
Ale jak żeś lała kurwa pejcą, to dobrze było, to żeś trafiał.
No bo łatwo trafić. W cały teren.
Zwolnij się kurwa Janusz jebaku, tu w prawo skręcasz, w prawo Janusz zwolnij i, i lec!
No i super było! Dopóki żeś mordę nie otwarła.
Super kurwa, dwa na dziesięć, zajebiście!
No tego trzy procent!
Ja ci kurwa zaraz zrobię trzy procent! trzy procent to twoi starzy prezerwatywy mieli! Im się kurwa nie zloadowała do końca i kurwa chodzi to to takie.
Trzeba było się zastanowić, jak brałaś ślub.
Kurwa szkoda, że twoi starzy na sześć dziewięć nie poszli!
Kurwa, siedem procent.
siedem procent to ja muszę codziennie przy tobie wypić.
Chyba kurwa zero siedem! Już nie ogarniasz, to ty chlejesz kurwa chlorze stary pierdolony!
Przy tobie to kurwa i domestos dobry.
Dobrze, żem cię kurwa rano po chleb nie wysłała, bo byś kurwa tam ten denaturat kurwa łaił!
No i muszę się czymś leczyć. Jaka trucizna, takie lekarstwo.
Chlebem jestem kurwa dla ciebie całym twoim życiem, Janusz! A! Ty kurwa zwolnij, Janusz!
O, Grażynka!
Janusz, zwolnij! Zwolnij, luju!
A zawsze tak krzyczysz.
Przez ciebie kurwa jeszcze ten film będę dzisiaj montować.
I dobrze ci tak. Wziąłbyś się do roboty, a nie tylko dzieci muszę chować, dzieci muszę chować.
Narobiłeś całe państwa, to ja chować muszę, kurwa, bo to, to jak cebula nie można jak psa w lesie przywiązać. Nie mogliśmy ich zabrać.
Ja ci mówiłem, topić jak się tylko urodziły, w worek i do Wisły. Ale nie, nie wypada.
To cię kurwa wysłałam, to żeś w tym worku oprócz tych dzieci jeszcze kurwa trzy flaszki przeniósł, jebaku leśny.
Myślałem, że wymieniłam, a to mi wcisnęli.
Kurwa, takie bachory to sama bym ci wcisnęła z powrotem.
Można tobie wcisnąć, ale się chyba już nie odwróci.
Janusz, uważaj, bo ci dzisiaj w nocy udowodnię, że i tobie wcisnąć można.
Natalicja, Grażynka, w końcu się otwierasz na nowe doznania?
Halo, szukam męża.
Jakie przekroczenie?
Zwolnij, kurwa!
Nie prój mordy na mnie!
Zwolnij, kurwa, staro łajzo!
Nie prój mordy!
Zwolnij, kurwa!
Dobrze jadę!
Ty kurwa widziałeś dobrze! Na pornosie tylko, kurwa!
Zawsze jest dobrze.
Co oglądasz na postoju?
Nie mogę na ciebie patrzeć, to muszę pornosy oglądać.
Dobrze, kurwa, tylko nie traf na tego, co ja w nim gram, bo będzie przypał.
To sobie w końcu popatrzę na żonę swoją po dziesięciu latach.
No, w końcu zobaczysz, jak brzmi, jak naprawdę mam orgazm.
Dałabyś mi w końcu.
No to ci daję, a to, że ty tam nic nie potrafisz, to już nie moja wina.
Jak to nic nie prowokuje?
Kurwa, w lewo zwolnij, baranie! Zwolnij! I chuj przyjechał.
I tak, drogie dzieci, mamy z tego dzieci, bo ten kutas nie potrafi się zatrzymać, nie potrafi wyhamować w odpowiednim momencie.
A tak to mówiłaś i wyjmuj! Ale...
Nie, zawsze było! Wyciągnę, wyciągnę, po chuj mi gumka!
No i teraz siódemka jest, bo ty nie wiedziałaś, kiedy nogi zamknąć.
Bo ty nie wiesz, że kurwa sześć dziewięć to mi chodzi o pozycję, a nie między sześć a dziewięć dzieci!
To teraz mi mówisz! Jakoś po ptokach! Po moim ptoku! No gdzie awaria silnika, kurwa?
Jedź kurwa Janusz, nie będę tego słuchać!
Sąsiedzi mnie naprawdę wypierdolą. Ale spoko, mam jeszcze godzinę.
Zaraz będzie trzeba Janusz przerwę zrobić, kurwa. Ja z tobą nie wytrzymię, kurwa, jebaku leśny, stary.
Pierdolany zapomniałeś zadać, zawsze mówisz, że pierdolony.
Czekaj, kurwa, dopiero się rozkręcę, bo na ciebie bluzgam. Pierdolony jest na koniec.
Nie prój mordy!
Kurwa, aż ty się ciesz, że skarpety ci nie prułam.
Widzisz, jakby były dobre skarpety, to by dzieciów nie było.
Ty kurwa się dzieci przez skarpety nie robi.
No wiem, że nie!
No proszę, kurwa, raz wyhamował, raz wyhamował. Raz mu się kurwa udało. Przez całe życie pierdolony jeden raz wyhamował.
I widzisz, i tak stękos!
No bo jak inaczej nie stękam, nie słyszałeś, że kobieta stęka w sypialni, to nie stęka na co dzień?
To ja to tam słyszę, jak tam siedzisz rano w klopie i stękasz i stękasz.
A kurwa, w klopie masz sypialnię?
Obok!
No to kurwa albo w klopie, albo w sypialni, mój drogi, to się tak nie łączy się.
I stękasz, i stękasz.
No i zobacz, synek się tam odzywa na czacie, a nie to ten z drugiego ojca. Synu, ty tam się nic nie przejmuj, ty mamie jutro ładnie zaśpiewaj piosenkę.
Jakąś taką, wiesz, nic nie może przecież wiecznie trwać.
Daj mi kurwa ten pierdolony przelew i będziemy po rozwodzie i nie, a nie kurwa mi tu śpiewasz.
Nie dam ci moich pieniądzów, ja muszę cebulę wozić, żeby mieć pieniądze, ty na mnie mordę prujesz i mam ci wszystko oddać? Nie ma.
Jakżem zaczynała tego live'a, to żeś miała kurwa ponad milion!
No i widzisz, poszło się jebać. I no tylko przylazłaś i wszystko poszło się jebać, całe hajsy.
No bo jak mnie rżniesz tak kurwa chujowo, to se muszę na wibratory wydawać.
No, wibratory, kurwa, ja tam widziałem, nowe buty, nowe sukienki. Daj mi na lakier do paznokci. Tobie to i puder róż, kurwa, nie pomoże. Trzeba by tam szpachle, kurwa, kłaść. Wszystko skuwać, kurwa, całą mordę od nowa.
No chyba kurwa cię ty stary pieronie widziały gały co brały, czego kurwa jojczysz?
Byłaś młoda i piękna, kurwa.
Tyś kurwa DiCaprio młody, proszę kurwa lat z młodości ty! Co mu tam kurwa ta lamputera syrena opierdalała lachę pod tym, pod drzwiami kurwa, co nie chciał wleźć do tej, do rudej kurwa lamputery. Taki z ciebie kurwa Leonardo kiedyś był, a teraz to kurwa Bencol kurwa, bo każdy ptaszek ma mieć swój daszek, tu w prawo skręcam, zwolnij! No i chuj kurwa, poszli się, no, no i znowu, no i znowu nie wyhamował kurwa no!
Może chlać piwko przy tobie, to mi węcioł, kurwa, rośnie.
Gdzie kurwa chleje to kurwa, bo ja, ja kurwa nie mogę z tobą, ja pierdolę, jedziesz z tym starym kurwa Jebakiem i kurwa ja pierdolę.
Kurwa, chleje. Sama jedziesz starym jebakiem, wszyscy cię kurwa na wsi mieli. Ja się zlitowałem kurwa.
Nie wszyscy kurwa w- na wsi, tylko i w mieście wszyscy. Nie tam kurwa pierwszy, wi- wierszy, no.
Kurwa w całym województwie.
A kiedyś było Częstochowskiej, wszyscy kurwa moi.
No jak?
Tak? Taką żeś se kurwa piękną żonę wybrał, a teraz ta kurwa narzekasz.
Każdy wyruchał, nikt nie chciał. To ja głupi. Myślałem, że coś ten, a to tylko dupę dobrze daje.
Przecież ci nie dałam tak za bardzo, to co tam kurwa za różnica? Co ty w ogóle wiesz o seksie ty?
No właśnie nic, przez ciebie.
No właśnie kurwa nic, dalej mi dobrze nie zrobiłeś, dwadzieścia lat kurwa! Ani pół orgazmu! Ledwo, że zrobię... E, on, o doszłaś, doszłaś, to ja też już się spuszczam! Pu, pu, pu i pozamiatane, no i kurwa po faworach. I znowu kurwa bachor i dziewięć miesięcy noszenia. No.
Tylko do tego się nadajesz.
A później kurwa ziemniaki, cebule, no na czerwonym przyjeżdżasz debilu, kurwa, co to ma być?
Nie dostałem mandatu, to się kurwa nie liczy.
Teraz w dupę to kurwa nie pedał i też się niby nie liczy.
No pewnie, że raz w dupę to nie pytał.
Janusz?
Co?
Toż ty kurwa spedalony jesteś.
No raz żem cię kurwa z psem pomylił.
Ja ci Janusz tylko przypominam, że live'a idzie na YouTube. I to idzie na kanał główny, więc się kurwa kontroluj.
Się kontroluję kurwa. Na zwierzenia mi się zebrało.
Janusz, to kurwa nie są trudne sprawy. To je live'a z Eurotraka.
Życie z tobą to jedna wielka trudna sprawa.
Myślę pychta. Kurwa książę na białym koniu, rumaku kurwa. Białym maluchem by kurwa popierdalał. To już Fred Flintstone lepszą furę miał.
Wsiadłaś? Wsiadłaś. Obciągłaś, obciągłaś. To zamknij mordę. Wtedy ci wystarczało. Było blacha, było białe, to wszystko dobrze. Teraz to byś kurde chciała jakieś punto.
Żebym kurwa hamulec ciągnęła, bo żeś kurwa nie potrafił ręcznego ogarnąć.
To była skrzynia ble biegów, kurwa, kretynko.
To ja wiem co ciągłam.
No właśnie, chyba nie wiesz.
No chyba tobie kurwa sk- może ty skrzynię biegów ciągniesz kurwa jak nikt nie patrzy. No i znowu się wypierdolił. No i znowu na seks go kurwa wzięła.
No i prujesz tę mordę, prujesz i patrz co zrobiłaś.
Znowu przez ciebie kurwa leżę bokiem. Nogi mi się rozjeżdżają. Ja pierdolę, nie kurwa jego w dupę jebana mać. Przerwa kurwa, przerwa.
Przerwa, chuj.
F dziesięć kurwa naciśnij.